Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przepis na drugie śniadanie. Jest to szybki, łatwy przepis z użyciem ciasta francuskiego. Popatrzcie, tutaj kupiłem sobie ciasto francuskie. Kiedyś na pewno je zrobię, ale jest w nim dużo pieprzenia się trochę. I tutaj rozwałkowałem je na cienki plasterek i powiem wam, że to jest naprawdę dobre ciasto i na drugie śniadanie do pracy idealnie pasuje. I co ja będę tutaj robił? Będę robił taki sausage roll, tak to się po angielsku nazywa, ale będę robił to w polskim stylu, używając polskiej kiełbasy. Angielskie są niedobre i tego się nie da jeść. A ja wam pokażę, jak to zrobić w polskim przepisie. Bierzemy sobie kiełbasę, bierzemy sobie takie ciasto i popatrzcie, rozkrajamy kiełbasę, bo ona musi mieć ten czas, musimy jej dać czas na to, żeby ona się wytopiła. Do środka kładziemy cebulkę. Nie za dużo, troszeczkę tylko, tak pół cebulki może być. Wkładamy to wszystko tutaj. Jest to przepis na takie niesamowite, dobre śniadanie. Możecie tutaj wszystko wsadzić. I ja tutaj dam jeszcze odrobinę musztardy, bo musztarda dobrze pasuje do tego wszystkiego. I powiem wam, że na przykład mąż do pracy na pewno pokocha to. Wszyscy będą mu zazdrościć takich rzeczy. I popatrzcie, i zwijamy sobie to wszystko razem. W ten oto właśnie sposób. Hop. I teraz obcinamy końcówki ciasta. Naprawdę takie ciasto możecie kupić w większości sklepach. Idziecie do sklepu, pytacie się, ma pani ciasto francuskie? Tak, mamy, tam leży. No i idziecie i kupujecie. Naprawdę to jest chwila, chwila, chwila. I teraz tylko nacinamy to ciasto w ten oto właśnie sposób, bo ono musi być nacięte, w przeciwnym razie wybuchnie nam. A my tego nie chcemy, nie chcemy nam, żeby wybuchło, tylko żeby nam się ładnie upiekło. Oczywiście powiem wam jeszcze jedną rzecz, co ja tutaj robię czasami z tego ciasta. Wkładam do tego pozostałości gulaszu, na przykład gulasz z kurczaka, gulasz z wołowiny, wieprzowiny, troszeczkę gulaszu i to wszystko zawijam właśnie w takie ciasto francuskie i później jest niesamowity smak. I to też dość długo zostaje ciepłe, bo jak zrobicie, upieczecie i zawiniecie to w folię, to przez około 2 godziny jest to jeszcze cieplutkie. No i popatrzcie, teraz malujemy sobie to wszystko białkiem z jajka. Ja już białko sobie ubiłem wcześniej. Hop. No i co? No i teraz tylko pieczenie. 20 minut, temperatura 190 stopni i czekamy.
I po 20 minutach wyciągamy moją kiełbasę zawiniętą, popatrzcie. Naprawdę świetnie to wygląda i jeszcze lepiej pachnie. Hop. I możecie coś takiego zawinąć i zjeść sobie w pracy. Jak wyciągniecie coś takiego w pracy i powiecie, że to sami przygotowaliście, to wszyscy padną na kolana. Oczywiście przekroję to dla was, bo wiem, że to jest dla was ważne. Popatrzcie, tak to wygląda. Kiełbasa, w środku cebulka zeszklona. No i to wszystko jest naprawdę świetne. Pyszna rzecz. Super, naprawdę super. Musicie to wziąć do pracy. Jak kupicie sobie takie ciasto, takie ciasto wam starczy na dużo, dużo więcej. I możecie zawsze je zamrozić, trzymać w zamrażarce. A naprawdę polecam, polecam, bo to jest coś, czym możecie się pochwalić przed znajomymi. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i po więcej filmików zapraszam na stronę Kocham Gotować, gdzie możecie mnie polubić, oraz na mój kanał YouTube. Do zobaczenia.